Dzień dobry kochani. Mamy dzisiaj sobotę, 20 maja, godzina 8:50. Już jestem prawie, prawie zwinięty. Wszystko powywalane, bo jeszcze musiałem przeprowadzić operację flaga, bo ten kij od flagi powędrował jako stelaż do namiotu. A flagę musiałem przyczepić na takim kijku bambusowym jakby. Nie wiem, może to już wytrzyma jeszcze te parę dni, tydzień. A kijek bambusowy jako stelaż na flagę, a stelaż flagowy jako stelaż do namiotu i będę musiał go chyba tutaj gdzieś zamontować wzdłuż roweru. Bo nie będę go demontował, bo za każdym razem musiałbym go kleić i takie to trochę było uciążliwe. Zaraz zobaczę, jak namiot zdemontuję, jak to będzie wyglądało. Już wyjechałem z tej plaży. I tak wcześniej pokazywałem kijek do namiotu. Tak. Stelaż wygląda tak. Tu jest przymocowany kij do flagi razem z jednym kijkiem od namiotu. I tego nie będę na razie ściągał. Oj. Wyjeżdżam z tej miejscowości Adra. Tam jest port. I tu jest taki ryneczek, znaczy ryneczek rondo. Fajna fontanna. No dzień się rozpoczął od kapcia, tyle co zjechałem z tego ronda. I co mi jakoś tak dziwnie idzie rower, a tu kapeć. Kuźwa, muszę zmienić na tą dętkę na nową, bo te opony już są chyba do dupy. Dobra, dętka wymieniona na nową, ale te opony jakieś takie są, kurde, już liche, niby zakładane były nowe przed wyjazdem. Nowiutkie były i z przodu, i z tyłu. Ta z przodu jeszcze jest dobra, ale ta z tyłu już jest naprawdę licha. Słabe te opony. Chociaż zapewniali mnie w serwisie, że są porządne, no ale jak człowiek sam sobie nie kupi i nie sprawdzi, to tak. No już wyjeżdżam z tej miejscowości Adra. Kolejna fontanna. Tak wyglądają te foliaki niektóre.
To tam się pląta po plażach. Za tą miejscowością Adra te wszechdobylskie foliaki. Oni to zaopatrują pół Europy z tych foliaków. Foliaki tu się ciągną kilometrami, nawet je widać z mapy satelitarnej, jak się otworzy na goglach rejon Almerii. To takie białe paski, takie białe plamy, to są właśnie te foliaki. Normalnie jak małe miasteczka, tam są alejki między tym. No i tam pracują ludzie. Nasze truskawki, czereśnie, jakieś inne nowaliki. A tu między tym ta woda to jest jakiś park narodowy. Fajnie. Tak wyglądają hiszpańskie pobocza. Teraz jadę drogą N340A. Obok jest autostrada A7 i tak będzie praktycznie, no, bliżej, dalej, ale praktycznie wzdłuż tej autostrady A7. Ma system nawadniania tych szklarni. No chyba woda leci. Tam są chyba albo cukinie, albo melony. Tutaj rosną te melony. Gala, chyba Galia, czy Gala. Jakoś tak się nazywają. Chociaż trochę pokażę, jak wyglądają te. Są wszędzie takie alejki. A tutaj chyba bakłażany. Jakiś taki czarny. To chyba bakłażan. No i tak to się ciągnie. Hektarami.
Przejeżdżam przez miasteczko El Edio chyba, jakoś tak. El Idio, coś w tym sensie. Fajnie drzewa na okrągło przystrzyżone. No, teraz siedzę na stacji Repsola. Zatrzymałem się przed chwilą, zdążyłem wypić kawę. I zjeść takie jakieś zapiekane ziemniaki, nie wiem, z czymś, z sałatką tam, nie wiem co to było nawet. I już miałem wyruszać i zaczęło lać. Ale myślę, że to chwilowe, bo nawet na aplikacji nie pokazuje mi opadów deszczu. Grzmiało, grzmiało tam nad górami i nagle... A już miałem wyjeżdżać. Dobrze, że jeszcze chwilę się wstrzymałem, bo czekałem, aż mi się telefon naładuje do stówy. A tu nagle jak się puściło, to jak masakra. Antek sobie stoi bezpiecznie. Tam jeszcze mi się ładuje powerbank. No muszę chyba tą bluzę wyciągnąć cieplejszą, kurde, bo coś chłodno się robi. Przeczekam jeszcze ten deszcz, bo powinno za chwilę przestać padać. Jechałem w tej stacji benzynowej i ciupię w kierunku Almerii. Jest prawie cały czas na razie w dół, także fajnie się jedzie, chociaż troszkę kropi jeszcze, ale już nie będę tam siedział. 20 parę kilometrów jest do takiego parkingu, który wyczailiśmy z Marzenką nad morzem. To jest parking dla kamperów. No i tam jest dostęp do świeżej wody, po drodze jest Mercadona, to kupię sobie, albo i nie, nie wiem, zobaczę. No ale tam chyba się rozłożę, bo tam jest i plaża, i ten parking, najwyżej na tym parkingu dla kamperów się rozłożę. Cały czas prosto, nie ma nigdzie żadnego praktycznie skrętu, tylko cały czas prosto się ciupie. Nawet nie wiem, co to jest za miejscowość. Wiem, że przez wszystkie ronda prosto, no to tnę.
Nie wiem, rondo olimpijczyka. Na każdym rondku coś jest, jakiś akcent. Nie wiem, o co chodzi, ale ładnie te rondka są przynajmniej udekorowane. Jest kula ziemska. Pęknięta, nie wiem, o co to chodzi. To z kolei chyba kropla wody. Nie wiem, o co to chodzi. Z kolei taki jakiś motyw. Felices i Fiestas, tam jest napis. Podświetlony pewnie z okazji jakiejś tam uroczystości. Ciupię stamtąd z góry i jadę teraz tam. Tam będzie jeszcze delikatne wzniesienie i do Almerii prościutko. Kolejne rondko na drodze do Almerii. I tak udekorowane. A i kolejne rondko, przez które przejeżdżam na wprost z fontanną tym razem. A i teraz tego tak nie widać, ale tam były wcześniej domy prawie na skale pobudowane. Przynajmniej nie widać już tych foliaków. O, jaki ładny domek. Same jachty. Droga jak w Norwegii. Tam daleko chyba też jakieś fermy rybne tu na morzu. Wracają wspomnienia. He, he, he. I zaczyna kropić też tak jak w Norwegii. No prawie tak samo, tylko troszeczkę jest cieplej teraz. Tam było zdecydowanie chłodniej. Ale było pięknie. Większy spokój był. Tam są fermy rybne. A tutaj gdzie ta bójka nurkują.
Bojka, a obok bojki tylko widać czarną głowę. Ale to jakby snurkował chyba, bo nie ma butli. To jest tylko snurkowanie w skafandrze z fajką. No dzisiaj pierwszy tunel na mojej drodze. I kolejny, tym razem króciutki tunel. To są fajnie, są pooświetlane te tunele. Bardzo bezpiecznie się jedzie. Wyrywają każdy kawałek tej skały, żeby tylko coś postawić. No to jest chyba latarnia morska. Znaczy nie chyba, tylko na pewno. No fajne miejsce. Na spokojną pracę ma przynajmniej gościu. Mógłbym tam pracować. No, ładne mościsko. Tam biegnie ta autostrada A7. Tam górą. A ja jadę tu, kolejny tunel. I już z Almeria praktycznie. To jakieś chyba stare mury, tamte wieżyczki. Chyba albo obserwacyjne, albo do palenia tych ognisk. To jest chyba system z tego zamku, który jest teraz przede mną. To zamek czy jakiś fort obronny. Alcazar chyba się to nazywa. Almeria. Może tam podejdę, może nie, zobaczę, to się jeszcze okaże. To się nazywa Alcazaba, ten obronny zamek. A to nie jest Alcazaba, to jest jakiś kościółek. Port. Podobnym promem płynąłem z Stalina do Szwecji.
Dobra, jadę pod tą katedrę, zobaczę potem, czy pod tą Alcazabę też podjadę, czy nie. Może chociaż z zewnątrz ją obejrzę. Jadę na razie pod katedrę. No, za daleko zajechałem, ale to jest kościół świętego Pawła Apostoła. Jest plac de Vieja. O okrągłym kształcie to był kiedyś pałac, a teraz się znajduje tutaj ratusz w tym budynku. On nie widać, ale on ma okrągły kształt jakby na zewnątrz. No, bardzo ładny. Technika hiszpańska. Technika hiszpańska jest. Proszę bardzo, wykorzystał słupek. Tam jest ta Alcazaba. Jeszcze spróbuję podjechać z drugiej strony. To jest w remoncie i są... Chyba tylko z jednej strony jest dostęp. To jest ta Alcazaba tak jakby z boku. A jeszcze panorama Almerii. A tu jest ta Alcazaba, to jest z tego, co z Marzenką, czy Marzenka wyczytała, to jest największy jakiś kompleks czy zamek obronny. Niby wstęp jest wolny, darmowy. Cały czas to remontują, no ale żeby to wszystko obejść, to jest około 2 godzin, a poza tym nie miałbym gdzie zostawić Antka. Są tam jakieś fajne groty takie w tych skałach wydrążone. Nie wiem, czy wydrążone, czy same się zrobiły. Dobra, jedziemy dalej. No, można by wejść, ale bez roweru tam pochodzić, rower zostawić gdzieś. No i przyjechałem na plac z tą katedrą. Tam piłka u góry jest, matko.
Proszę? A, jestem Poland. Polish. Polonia. 1681 tam jest na tej dzwonnicy. Tu jest z tyłu katedry taki ładny placyk. No jak pięknie, jak ładnie pachnie. No tak tylko będzie przejechana ta Almeria, niezwiedzona, ale ładna jest, powiem. Jakieś miejsce dancingowe chyba, tu światełka. Jakieś takie zakrzaczenia. Ale ładna jest, naprawdę, przynajmniej tutaj ten ryneczek, to centrum takie bardzo ładna. O, proszę, jaki ładny park. Ja na rondzie w prawo, a tutaj ten chyba przedstawia wioślarza chyba. Jeszcze wielkie oko, które patrzy na Almerię z góry. No i fontannę, ładne miasteczko, naprawdę ładne, podoba mi się. Port. I tu gra muzyczka, nawet dość przyjemna dla ucha. To chyba jakaś droga wyremontowana z tego, co czytałem. Kolejne rondo w Almerii. Ja jadę tam na wprost. Już się kończy deptak w Almerii.
U nas jakby taka pogoda nad Bałtykiem była, to by powiedzieli, że trafili w dziesiątkę z pogodą. Jest teraz chyba 23 stopnie. Tam gdzieś się wyświetlało na aptece. 23 stopnie, lekkie słoneczko. A tu nikogusieńko na plaży, nikt się nie kąpie. Fajna fontanna w postaci łodzi. Chciałbym się tutaj rozbić. Patrzcie, jaki syf. Ludzie kochani, to jest po prostu taki banaród chyba gnojarzy. Nie wiem, jak to nazwać. Kosz stoi tutaj obok. A to wszystko wypierdzielone. No jak to kurwa, na żadnej przyjemności. Matko Boska Święta. Jeszcze kawałek dalej. To jest jakiś cypelek taki. Jak oni śmiecą ci Hiszpanie, to jest po prostu coś strasznego. Tutaj znalazłem swoje miejsce na ziemi. <laughs> Na dzisiaj. No ładny widoczek. Dobra, rozkładam się tutaj. Jeszcze pójdę zobaczyć, jaka jest woda. Na pewno jest mokra. No jeszcze rzut oka na morze. Tam jestem rozbity. Myślę, że będzie bezpiecznie. Prawie w ogóle tam nie widać. A wcale nie jest bardzo zimna. To są kamienie, na bosaka tak się niewygodnie idzie, ale wcale nie jest zimno. A! Miał sandały, to bym sobie wlazł, no ale na bosaka nie będę się tam pchał. Spoko. Może jak jutro będzie pogoda, to się zatrzyma gdzieś na plaży.